To jest też pomiędzy taki...
Jestem Piotrek i ty.
W drugą stronę.
Teraz chyba tutaj idę. Jak to ma? To jest puste. Aha, bo to takie... Nie wiem, czy to słyszycie. Ale echo... Ej, tu jest spore w sumie. To chyba będzie najlepsza atrakcja tutaj. Kurde, ja bym się wydarł, ale nie przy wszystkich. Czekajcie, jakby to... Ja sprawdzę, <laughs> czy ktoś tutaj nie idzie. Czekaj. Dobra. 5, 4, 3, 2, 1. <laughs> Ej, ale patrzcie, w ogóle to jest tak, że tutaj nas nikt nie słyszy. Czy jak ktoś przyszedł, to nie będę. To jest fajne. To mi się podoba. Pójdę se tu, nie wiem po co. Takie coś to ja nie chcę. Jednak nie poszedłem na ten młyn, bo tam taka kolejka, że se dałem spokój. A ja tu przyszedłem się bawić, a nie czekać w kolejce. Fajnie, że labirynt tu jest. Patrzcie, to są nawet drzwiczki, że jakby ktoś się zgubił, to może sobie wejść. To tutaj przyjeżdża?
Fanem takich miejsc to ja nie jestem, ale nie byłem, więc muszę spróbować.
A ja sam właśnie.
Trochę się z tym jebałem. Jedziemy! <laughs> No, fajnie się nagrywa.
Ja nie patrzę na ja pierdolę. O kurwa, o ja pierdolę. O Jezus. Ej, dobra, kurwa, skończyło się. Ale ja to
Pierdolę. Nogi mam zbyt. Tak mi się ręka trzęsie. Tak mi się ręka trzęsie.
Ja tam jestem.
Ja sobie idę, bye.
Ja tam jestem.
Are you gonna drink all three at the same time?
Yes, I do. Ja myślałem, że mi ten telefon z ręki się wyślizgnie. Ja muszę mieć jakieś kurde rękawiczki do tego jak nic. Ja pierdzielę. O Boże, nie. Okropne uczucie. Rost. Tak to z daleka wygląda?
Nie pytajcie mnie, co to. Tu jeszcze większy hardcore, bo teraz będę płynął na wodzie, więc <laughs> może mi telefon się zamoczyć. Chociaż dla mnie nawet bardzo. Patrzcie, tam jest wódka. A ja jadę sam. Tak mi pozwolili. Dobra, w porządku. Ja się trzymam jakoś tutaj nogami. Ja pierdzielę, jak ta część się rusza. A nie, to wszystkie tak. A to jest na szynach, a to dupa. A, bo czuć, że to na szynach jest. To nie jest takie, że to samo płynie i ci może stanąć. Trochę szkoda, no ale... Kurde, telefon mi do wody wpadnie. Będzie... A mój Realme 7 mam, jakby ktoś chciał wiedzieć. Choć wszystkim mówiłem chyba już. Nie jest wodoodporny niestety, a myślałem, że jest. Kiedyś mi się zamoczył w śniegu cały, to i tak żył. Nie pytajcie jak. Było. Tu się woda wlewa. Można sobie nawet stanąć, jakby ktoś miał na hardcora. Ło. Aha, to też może się obijać. Tutaj już nie czuć, jakby to było na szynach. To jest fajne, przyjemne bardzo. Fajnie jakby to było drewniane. Ja cały czas fajnie jakby, fajnie jakby, a mi się podoba. To jest coś było, to jest coś nie zicher. To jest fajne. Pewnie się będziecie pytali, jak to jest, że nagrałem coastera, a nie nagrałem takiej jakby 360. Tu woda pływa. W sensie kapie. A to dlatego, że na coasterze byłeś opancerzony cały jak czołg. A na tamtym, tego nie widać. A na tamtym po prostu się trzymałeś i za bardzo nie miałeś jak tego nagrać, bo mogłeś telefonem, ale kurde, ja bym tam taki łomot miał, że ja bym chyba się cały poobijał, więc nawet dobrze, że tego nie nagrałem. Cały ochlapany mam telefon swoją drogą. To jest tak zrobione, że tu sobie woda pływa. Fajne. Cały ochlapany. Ale było warto.
W drugą stronę.
Przepiękne kible. Patrzcie.
To niebo też widzę.
Niebo też widzisz?
O, tam widzę bardzo wszystko. A może na to nie byłyśmy?
No wiem, pójdziemy.
I na to nie byłyśmy.
Wiem, patrz, jakie samoloty tam są.
Wow. Pójdziemy na samoloty na to i potem na to.
No. Dobrze, a my pójdziemy jeszcze coś zjeść, dobra?
Dobra. Nie widzę tutaj coś. Tam zobacz, zjeżdżalnia.
No widzisz, to zjeżdżalnia, no.
No tu trzeba iść i tu trzeba zjeżdżać.